Witajcie, kontynuuję zabawę na tych zimowych aurach. Spróbuję woskownicy trochę zebrać. Nie mam pojęcia gdzie. Mogliby podać jakoś tą informację. To wygląda jak taki krzaczek. Trzeba po prostu tego krzaczka poszukać. Zimniutko. Widzę, że startuję tu, gdzie poprzednio startowałem. Ale tym razem nikt tu nie otwierał.
Celeste here. Our lead points to the Research and Administration Building, east of the dam. See if you can find any traces of an agricultural research project.
Dobrze, dobrze, Celeste. To są te krzaczki? Jest! Pierwsze. Pierwsze w tym sezonie. Czy jeszcze gdzieś tu będą? Czy jest jakaś zasada, że załóżmy przy wrakach? Czy to jest całkowicie losowe? O, to wyglądało, jakby było coś do zebrania. Może na wiosnę będzie. Akcja wiosna. Don't shoot, bo nie wiadomo jaki serwer. Śnieżkę, zbierzemy śnieżkę. Dobra, nie widzę tych czerwonych krzoczków. Tu się trochę ogrzeje. Przy okazji może coś będzie na półce. O nie, wszystko zebrane. Na razie to są strzały, które sugerują, że walka jest między ludźmi a Ark, a nie ludzie ludziom. Gotują ten los wstrętny. Tak się zastanawiałem, czy jakby tutaj faktycznie zrezygnowali z tego PvE, przepraszam, PvP, to czy ta gra miałaby ten taki smaczek, czy by się właśnie poprawiło, byłoby jeszcze lepiej ten odbiór tej gry. Trudno powiedzieć. Ja bym chyba wolał, żeby było PvE tylko i wyłącznie, z możliwością dodania takiej mapy albo takich stref, gdzie faktycznie jest podział na frakcje czy coś tego typu, żeby to było ciągle w ramach tego uniwersum. Jaki powód jest, że ludzie między sobą, załóżmy się, nie zagadują i będą do siebie walić? No ale też, żeby to było tak, że rozpoznajesz te frakcje. No ciekawe, ciekawe. Zobaczymy, co producenci wymyślą. Tu coś jeździ tak. Typa nie widzę, ale wiem, że gdzieś tutaj jest. O, jest.
A Rocketeer.
Ogrzewające rakiety. Wystrzeliwuje w ludzi. Opa. I cyk, amunicja, jakieś takie głupotki, to się później... A i dlatego zebrałem z jednego krzaczka. <laughs> Wow. Ale sporo waży, bo pół kilo. Dobra, dawaj, dawaj. Od tej strony podejdź i forsuj. Dawaj. O, dobrze, dobrze. Jakieś gratki, inne takie rzeczy, fajnie. Don't shoot.
Don't shoot!
Na razie tylko jeden krzaczek widziałem. To jest dość mało. To też pozbieram. Zaczynam marznąć. Właściwie brakuje mi takiej zimy, żeby było. Już jest. Hello, don't worry. I'm friendly, don't worry, don't worry. Brakuje mi takiej zimy, żeby tak przysypało i było fajnie. Niestety. Ci, którzy jeżdżą samochodami, to nie, w żadnym wypadku, no ale jakby tak porządnie przysypało na miesiąc, półtora, czy jakby mniej chorował. Jeszcze coś mi się tutaj <laughs> przypomniało, czego byłoby mniej, ale to już nie, bo to wyjdę na rasistę. <laughs> Trudno. Co za czasy, nie można być rasistą. Czy mi się wydaje, czy bieganie było to troszeczkę trochę... Tak, zobaczcie. <laughs> Na lodzie faktycznie się ślizgam. O. Jestem rozpędzony. <laughs> Fajnie. Właśnie poprzednio, jak rozegrałem sobie tą rundkę tutaj, to nie widziałem tej opcji, żeby się tak ślizgać na tym lodzie, a teraz o, było. Hello, friendly, don't worry, don't shoot. Coraz gorzej widzę. Ciekawe, czy ktoś tu przyjdzie do mnie, czy nie. Dogrzewaj się, panie, dogrzewaj się.
A miałem taką rozgrywkę, że nawet Polaka spotkałem. <laughs> Tylko że tego nie nagrywałem. Ale jak na tyle czasu grania, to jeden to bardzo mało. Co nas tak mało? <clears throat> Polacy, jednoczyć się. Don't shoot, friendly. No, puste. O, materiały nie mogę wziąć. Mogę coś przetworzyć ewentualnie. To i teraz. Dobre. Szafeczki. No to też nie mogę tego. Co tu mogę przerobić? To mogę przerobić jeszcze. Tu nie ma. Tu były te gumowe elementy. Gumowe elementy. Wszyscy lekceważą, a później trzeba zrobić tłumik do broni i o, nie mam gumowych elementów. Nasionka. To bym musiał zrobić tak. I teraz pasuje. O, nasionka, idealnie. Coś tu jeszcze jest? Nie ma. Żeby mi to nie pipczało. Dobra, idę dalej. Ten klucz, co ja mam, jego by się przydało wykorzystać. Klucz do aneksu testowego na zaporze. Jest coś takiego jak aneks testowy. Aneks testowy. Tutaj.
Let's go to the testing annex.
No to idzie. Czy tam? A, już wiem. Już wiem, gdzie to jest. Mam tu w bezpiecznej kieszeni? Mam. O, to sobie też schowam do bezpiecznej. Zawsze to jedno tam mogę donieść. Don't shoot, friendly! Please don't shoot! Czy dam radę, czy zmarznę, bo to jednak 500 metrów. On tu z rakietowcem walczy. Don't shoot, friendly, friendly! Hello, friendly, don't worry. I take my own business. Ta wieża jakby taka niższa. <laughs> No też, na razie jednego krzaczka znalazłem. Trochę malutko.
Dobra, to było plądrowane. Ale zawsze jakieś pozostałości, o na przykład właśnie gumowe części. Bandaże zebrałem? Mam, no to biorę. Czy tutaj coś jeszcze jest? Nie. A na tej ścianie? Nie. Nie widzą? Nie będziesz do naszych walił. I cyk. Oznaczone mam? Oznaczone. To woda płynie? O ja, to mi się przypomina zaraz ten. Jak ta gra była? Sons of the Forest. Że tam wszystko pozamarzane. Dobra, zdechnij wreszcie. Kurde, rakietowiec tam jest. Tu sobie wejdę, odpocznę trochę od zimna. Przy okazji jeszcze mogę swoją sforsować. I co? Części metalowe. Rozłóż, panie, kurczę, trzeba zbierać wszystko teraz. Posprzedawałem na pewniaczkę i teraz mam braki niestety. No tam coś padło, bo flara leci.
Rocketeer, the water facility.
Nie widzisz mnie. Wydaje ci się. O ty kurczę. Dobra. Ja i tak tutaj sobie przejrzę. Tkanina, dawaj tkaninę. Tkanina. Kanistrek to byłyby plastiki. Jak shotgun to mnie nie interesuje. To nasionka i superancko. Taka rękawiczka śmieszna. Ja mogłem z wami walczyć, ale nie chcę. Sobie zamienię tak. I bandażuj się. Trzeba być pristine. Czyli tutaj w takim nienagannym stanie. A może tak zrobię.
Dobra. Lecimy, lecimy. Czy mógłbym go pokonać tym, co mam tutaj? A raczej byłoby to dosyć trudne. Don't shoot, friendly! Do tego miejsca mam. O, tu już ktoś otworzył. Friendly, don't shoot. Chyba że są jeszcze jedne drzwi, to wtedy... Uuu. To chyba wolę zamienić na to. To rozłożyć na części plastikowe. To na czujnik? Nie. Pomyślimy inaczej. Tylko jak? Chemikalia? Nie zbieram chemikaliów, więc to się nie przyda w ten sposób. Śnieżki się pozbędę. Nie potrzebuję ich aż tyle w domu. Bandaż. Pewnie, że chcę. Dobrze, że ktoś już poodwalał robotę za mnie. Co prawda zebrał te ciekawsze rzeczy, ale chociaż nie muszę tutaj się szarpać. Dobra. Na co to się... Na ropę. A ty na co jesteś? Części mechaniczne. A ty stop arc. Ogniwo zasilania. O, tego mogę się pozbyć. Nawet na tej zasadzie, chociaż widziałem, że to będzie. Z czegoś zrezygnować. Z bandaży chyba zrezygnuję póki co. I okidoki.
An ARC orbiter is en route.
Właśnie, ile to jest czasu?
The safe window is closing.
Uuu, tu już jest zamknięte.
10 minutes to get out of there. I repeat, 10 minutes.
Czyli tam będzie powrót do tamtej miejscówki. O, bandaże, więcej bandaży. No szkoda, że więcej. A mogę wytwarzać tą tkaninkę? Nie. Tutaj z tego miejsca nie mogę. Decision, decision, decision. To by się przydało zabrać. Dobra, za fajerwerki. Tu nie ma, nie ma. Tu patrzyłem? Chyba nie. Nie wziąłem drutu w końcu. Wziąłem. To bierzemy, to bierzemy. Procesory. Gumy już nie mogę. Części elektryczne mogę. A na co ty się przetwarzasz? Części plastikowe. No to dawaj na części plastikowe. Nie będziemy marnować przebiegu tutaj. Ale tej tkaninki w końcu nie wziąłem. Aż muszę zobaczyć. Bo tkanina, jedna sztuka to jest 14 tego. No to zdecydowanie zamieniam, bo jak dobrze pamiętam, tu gdzieś była tkaninka. Tu nie, tu. Tutaj, czyli łącznie 28 z tych tkanin już mam. Podnieś plastiki, podnieś plastik. Podnieś, żeby nikt nie śmiecił tutaj. No dobra, otwieramy. I co to było jedyne?
Czyli klucz wzięty niepotrzebnie, bo to już otwarte. No i dobra. Ale może jeszcze będą jakieś łakocie i witaminy. Już się nie zapowiada. Już na full. Full, full. Czyli trzeba będzie zrobić jeszcze jeden przebieg, żeby zobaczyć. O, granaty to nie. Cyk. A sobie siedźcie tam pajączki. No, rusz się. Tu przeszukamy. Stopa ARC, zdecydowanie zabieramy. A tu części gumowe już więcej nie wezmę. Czyli następna misja to jeszcze raz wziąć ten kluczyk i dotrzeć do tego miejsca. Otwieraj. No, nie reaguje na przycisk dopiero. Usłyszę, jak biegnę. Nawet sobie nie żartuj, gościu, bo no nie chciałbym z tobą tutaj fight prowadzić. Chyba usłyszał. Aha. A, to jak się aktywował, jaki zuch. 6 minut, muszę go jakoś tam się pozbyć. Don't shoot, friendly. Nie mam nic, czy mógłbym go zaatakować. 6 minut, trzeba poczekać. Przeczekać trzeba mi. No sobie tam lata, ja sobie tu popatrzę przez minutkę, dwie. Chyba w 3 minuty tam dobiegnę, aż tak daleko nie jest. Kocyk, idealny na zimę. Kocyk kolejny. Kolejny kocyk. Same koce tutaj.
No tam jeździ kula, to ja tam się nie będę wychylał.
All Raiders, ARC on screen. 5 minutes left. Go find your way home. I repeat, 5 minutes.
No jak tam? Odpuścił? Jest tutaj, dobra. Po cichutku za pleckami. No kurde, kuszące to jest. No możesz iść troszeczkę szybciej. Zimno, wiadomo. <gasps> Jakby spod wody wychodził. A to tylko śnieg. Muszę sobie oznaczyć, żeby biec tak bardziej.
Head home at the water treatment elevator.
O. Póki to jest osa, to jeszcze spoko. Jedna osa padła, ale tu gdzieś jeszcze jest druga. Dobra. Jeszcze mnie tam próbował killem. Nie, nie tak się bawimy, Jurek. Ty mnie nie killem. Dawaj, dawaj, panie. Dawaj, dawaj, panie. Bo nas zima zostanie. <laughs> Dobrze. Czy ja tracę energię już? Jeszcze nie. Słyszę, jak ktoś wezwał windę. Kurde, rakietowiec tutaj? Niezbyt przyjazny ziomek. Ja jeszcze skręca w tamtą stronę. Świetnie. No kurde, ale mi to buchnęło energii.
Last warning. 2 minutes left. Head back immediately. The window is closing.
Dawaj, dawaj. Używaj osłony, panie. Biegniemy dalej, ale no... Się zrobiło tak gęsto na sam koniec. Przeładuj. Okidoki, ile masz? Minutkę. Najważniejsze to wezwać. O kurde. Zobaczcie, energia mi schodzi. Jestem bardzo tutaj wychłodzony. O, świetnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Czyli te najlżejsze bandaże tutaj to jest raczej takie trochę za mało może być.
Elevator up. Access opening. Stand by a second.
Dobra, poczekam na innych, nie będę taki.
Hatch open. You're clear to return to Speranza.
Automatyczny powrót. Dobra, 2 minutki. Ja tu chyba nie marznę jak coś. Czy marznę? Trzęsie się? No trochę się trzęsie. Chyba nikogo nie wykrywa w pobliżu, bo skróciło czas do 20 sekund. Dobra. To kończymy tę jakże udaną wyprawę. Także co, dzięki wielkie. I do zobaczenia następnym razem. <laughs> Trzymajcie się, pa. A jakby ktoś chciał, to Buy a Coffee, Boski TV. Śmiało można, będzie na dole w opisie. Także dzięki z góry. Thank you from the mountain.